Z tej strony OdkrywcaAdik, to jest właśnie kolejny materiał z serii War Thunder i tym razem pogramy sobie na Szwedach na 11.3. Oczywiście bohaterowie tego odcinka to są standardowe pojazdy jak STV-9040C, STV-142 wersja B, czyli Pan Sowa. Później kolejny STV-142, oczywiście bez wersji B. No i jeszcze oczywiście pelotka, czyli SAM i to 90M. No i co, rozegramy naszą pierwszą batalię w tym odcinku. I od razu powiem wam tak, dzisiaj był update do War Thundera, co nie? No i że ja dość często też się wypowiadam się na temat słynnych poprawek pana War Thundera w Gaijina kochanego. I wiecie, co jest ciekawe? Tak sobie gram, właśnie to poprzednia bitwa na Japońcach, tak sobie gram na spokojnie, wiecie, tak sobie strzelam i tak dalej, aż tu nagle pojawił się crash. Wow, brawo Gaijin. Pierwszy update poprawkowy i już od razu jeszcze bardziej wszystko jest zepsute, nie? No po prostu brawo. Tak, właśnie dostałem crasha, więc widzę, że z tego co znając moje doświadczenie co do tej gry, gra jest po prostu niestabilna po tym update'cie. No nie wiem, kto tam pracuje u nich, ale widzę, że chyba to nie są jacyś informatycy. Znaczy nie, żebym ja był jakiś informatykiem, no ale jak ktoś chyba pracuje, to powinien mieć doświadczenie na logikę. Dem. Ale tak zawsze jest przy każdym update'cie. Jak widzę, że jest jakiś update poprawkowy, to już wiem, że nawet nie mam co cieszyć się, tylko wiem to, że zaraz znowu coś zepsuje, albo zepsują to samo, co naprawili w poprzednim update'cie, bo oni tak pracują. Czyli pracują do dupy. Za przeproszeniem. Ja dosłownie. Ale nic. Nic na to nie poradzimy, tak? Mogę mieć tylko nadzieję, że kiedyś, może jeszcze jak Gaijin nauczy się chłaptać po tych nogach, po sieci i wiedzieć, jak naprawiać gry, to może kiedyś się doczekamy, kiedy faktycznie War Thunder będzie sprawnie wydawał, no to znaczy nie War Thunder, ale Gaijin, bo Gaijin jest odpowiedzialny za War Thundera, czyli Gaijin w końcu będzie sprawnie wydawał poprawne aktualizacje, które nic nie będą psuły. A wow. To bolało, wiesz? Fajna amunicja, no to nie żeby, że coś ja też mam. Ale ty? Ciekawe. Ktoś jeszcze tutaj dojeżdża? Tak, taki gostek, który nie patrzy, a zresztą to jest premka, co się dziwię. Czy kolejny easy kill? Słyszę? Aha, to słyszę. Czy K52.
Ale nie no, bardzo fajni ludzie, co nie? Tak po prostu wyjechali. Ty no, bez jaj. Ty no, bez jaj, dosłownie. Nie no, teraz to było z jajami. <laughs> To słuchaj, to było z jajami teraz, to co zobaczyłem. Ale chyba inaczej my pogadamy co do tej pozycji obronnej. Czy naprawdę Merkawa zginęła od pocisków? Że od tego kostka, co zabiłem go na początku? Chciałem, że się naprawiam. To dostaję stamtąd. A, bo kamper. Podwójny kamper. Ten Augustku, aż tak długo mam cię naprawiać? Pogrzał cię?
Uwaga na wskazaną strefę. Naprawiam się.
No dobra. Aż tak długo będziemy go naprawiać. Artyleria, może kogoś trafię, może. O. Wiesz co, Gostko, nie musisz centralnie jechać na moim dupsku. Nie wiem, gdzie on jest. Jeszcze. Uwielbiam te krzaczki, wiecie? Niektóre da się rozwalić z karabinku, a niektóre nie. To też jest piękne na tych mapach, że żadna mapa nie jest dopracowana. Na przykład są budynki niszczalne, a niektóre budynki nie są niszczalne. Już mówię o takich małych domkach. Bo są takie domki. O, i fajnie. Nie ma to jak ginąć przez kurde niedopracowanie też mapy przy okazji. Mamy pelotkę? Nie ma. Mamy, ale to jest bardziej nie pelotka, tylko bardziej, wiecie, pojazd zwykły. A gdzie ma pelotkę, to teraz ja jestem. A, to co warto tutaj dodać tej kwestii, to naprawili samy. Nie wiem, czy już w którymś odcinku to wspominałem, ale już są same naprawione. Już można nimi normalnie grać.
Co bardzo dobrze wróży mi na moje roboty przy ITO. Ale tak, muszę zmienić pozycję. Tam nie wjadę, nie ma jak. Jestem jeszcze zbyt podstawowy. Jeśli mowa o pojazd. Coś widzę na radarze, tylko jeszcze...
Wróg przejął inicjatywę.
Czyli to było. Dla mnie to nie jest zabity helikopter, to wciąż jest żywy. Dobra, teraz faktycznie jest zabity, bo wciąż płonął, to nie znaczy, że mógł wystrzelić rakietę i mógłby mnie zabić. Takie cele, jak widzicie, że pomimo, że płonie, to nie znaczy, że ten helikopter wciąż nie jest groźny. Dużo osób o tym zapomina, nawet jak jest jako parotka. I jak się widzi nawet płonący śmigłowiec, to i tak trzeba jeszcze raz wystrzelić rakietę, bo wciąż jest zagrożeniem. Mam tylko 4 rakiety, niestety.
Sprawdzić mapę.
Teraz to ja muszę czekać tak naprawdę. Chociaż mógłbym troszkę zmienić pozycję. Może tam jeszcze jest... Chyba bezpiecznie powinno być. Chociaż coś się świeci na mapie. Aha, Puma. Okej. Tylko ruskie i Niemcy w ogóle w tej bitwie są. Więc ciekawe. Same najbardziej grane nacje w tej grze, czyli Niemcy i ruskie. Jeszcze na mnie patrzysz.
Wyprzedziliśmy wroga.
Oczywiście, że będzie strzelał w magiczny sposób. Pomimo, że cię zabiłem. Głupia premka. Pomimo, że go zabiłem, i tak w magiczny sposób strzela. Nie będę się respił się dronem ani samolotem, bo jest pancer. O wiele lepsza poradka ode mnie. Ale widzieliście, bardzo fajna rzecz, co nie? Tak to jest z tymi premkami, że mają o wiele lepiej niż takie drzewkowe śmigłowce. Ale już w ogóle pomijając, premki są o wiele lepsze od takich zwykłych pojazdów drzewkowych. Już nawet mówię o premkowych Leopardach. Premkowe Leopardy są o wiele lepsze niż takie drzewkowe. Mam na myśli taki Leopard, nie wiem, Panzerbataljony przykład. Jest lepszy na przykład od 2-4. Kolejna rzecz taka ciekawa, to już może nie jest premka, ale bardziej maszyna dywizjonowa. Na przykład M1A1 AIM. O, właśnie ten. Jest na przykład lepszy od takich zwykłych Abramsów drzewkowych. Fajnie? Niezbyt. Kolejna sprawa. A, właśnie wracając do tematu AIM'a. Wkrótce ja go zbadam. Będę miał tego AIM'a. I jeśli ja go rozwinę na tyle, aby był bardziej grywalny, no to pojawi się u mnie na kanale. Będzie odcinek dedykowany właśnie pod ten czołg. Więc mam nadzieję, że wam się spodoba się ten pomysł. Taki dedykowany odcinek dla pana AIM'a. To zobaczycie, jak ta maszyna sobie radzi War Thunder. I czy faktycznie Abramsy są aż tak kijowe? Oczywiście mowa nie w realnym życiu, tylko kijowe w tej grze. Bo w tej grze są bardzo strasznie, no, pokrzywdzone przez Gaijina. Ale to już kiedyś też wspominałem, jak to wygląda historia z Abramsami w tej grze. Ale tak, bitwa skończona. Ładny, no coś tam zarobiłem. A, i tutaj ta japońska bitwa, co mówię, że mnie wywaliło, bo był ten crash. Okej, coś tam zarobiłem, szkoda, że porażka. Rozpoczynamy kolejną batalię. Mamy strefę 0. Ciekawe.
Więc tak to się prezentuje wszystko. No dobra, to zobaczymy, jak nam pójdzie. No, niepotrzebnie dużo amunicji załadowałem. Mój błąd. Ale wiedzę, że on też. Też miał sporo amunicji, tak jak ja. I to wystarczyło, aby go zabić. No i co nie zmienia faktu, że ja mam więcej. Oho. Odbiłem. Nie wiem, gdzie on strzelił. Ale gdzie strzelił? Okej, tamten wyjechał, niestety. Zajęliśmy gąsienicę, no dobra.
Uwaga na wskazaną strefę.
Aha, coś mnie zdjęło. Skąd? Stąd? Aha. Fajnie. Dobra, to tam ma normalną ilość amunicji. Ale dobra, chociaż, no, dwa czołgi zdjąłem. Ajajaj, niedobrze, niedobrze. Czysto. Może podjadę.
Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Są to chociaż jakieś czołgi? Znaczy teraz silników tutaj słyszę, że nie wiem, czy to jest wróg, czy to jest sojusznik. Aha. Czy mógłby to być nawet wróg? Bo zajmował pozycję. Albo wcześniej ruszył do siebie. Albo, albo. Proszę, taka słabo, że jestem naprzeciwko spawna. O, teraz powiem, że trochę bardzo słabo. Ale dobra, widzę, że będzie totalna wygrana. To też fajnie. Więc na ten odcinek przewiduję właśnie te dwie wygrane. No i po tej bitwie będziemy kończyć tak naprawdę ten materiał. Ciekawe, czy ktoś jeszcze się zespi, to znaczy nie tutaj bym patrzył, ale bardziej tutaj. A wow. Aha, fajnie, że tutaj są sojusznicy, a nikt go nie widzi. W logiczny sposób. Idziemy na Dona. O Jezus, ale obrzydliwa jest ta noktowizja. Mamy coś do zdjęcia fajnego? Ruszający się wrak. What? To było bardzo dziwne. To jest czołg żywy, tylko jest dla mnie za daleko. Tutaj jest Tunguska. Nie, to nie jest Tunguska, to jest Gepard.
Uwaga na wskazany kwadrat.
Gepard? Gepard. Dobra, to zdejmiemy sobie Geparda. Tylko jeszcze jest dla mnie za daleko, bo ja mam zasięg 8, prawda? Tak, niestety.
Jeszcze trochę i zwyciężymy.
Mam nadzieję, że nikt mi go nie zabije. To sobie teraz zdejmę Bagrate'a może. O, Challengera to na pewno nie zdejmę na strzała. No i ładnie. Jeden i drugi zdjęty. Wykorzystane wszystkie rakiety.
Uwaga na wskazaną strefę.
Teraz trzeba się rozbić, żeby mógł wrócić na pojazd. Tak się zastanawiam, czy nie użyć czasami pelotkę. Mamy w ogóle... A nie, mamy pelotki, no to chyba nie będzie takiej potrzeby, to użyjemy lajcika. Skoro tak.
Tylko tak dalej, a wygramy.
No dobra, także mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodobał. A jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz komentarz. A jeśli Ci się spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba oraz dzwoneczek. Także trzymajcie się, do następnego, także do zobaczenia. Cześć.